Jajecznica, popularna wszędzie e, po, potrawa. Otóż jest to ruszone jajo w germańskich językach, e, tylko po angielsku są to rozplaśniane jaja. Więc äggröra, röra to ruszać i äggröra to po e, szwedzku, a umlaut G G R O umlaut R A. Äggröra. Niemcy to samo, tylko odwrócone. Rührei. I, i tak samo Holendrzy Roerei. Ro R R I. Roerei. Anglicy scrambled eggs, Francuzi les œufs brouillés, les œufs brouillés. Hiszpanie mają odwrócone jaja. Huevos revueltos. Huevos revueltos, a ja nie pamiętam, co to było strappare, ale Włosi mają la, le uova strapazzate. Po japońsku iri tamago.